Za to, no, proszę Państwa, uwielbiam prasę amerykańską, ja to powtarzam wielokrotnie, tam znacznie więcej się dowiemy, jeżeli chodzi o Polskę i inne kraje, bo tam się poważnie chyba traktuje społeczeństwo. Więc na przykładzie Newsweeka. Proszę Państwa, jest artykuł o tytule, zaraz oryginalny tytuł Państwu, bo naprawdę artykuł jest bardzo ciekawy. Bitwa o ukraiński tytan. I w artykule otwartym tekstem jest tłumaczone, dlaczego Stany Zjednoczone, dlaczego NATO biją się na Ukrainie, dlaczego pomagają Ukrainie. Bo po wygranej wojnie złoża ukraińskie tytanu mają być do dyspozycji Stanów Zjednoczonych. Proszę Państwa, tytan jest bardzo cenny i rzadki. Bez tytanu nie idzie tworzyć nowoczesnych technologii, lotnictwa, w tym wojskowego, i nawet te haubice M777 amerykańskie, one są z tytanu. To jest prosty schemat. No, wojna jest o coś, tak? O jakiś hajs, o jakieś wpływy, o korzyści. O tym Newsweek, amerykański Newsweek zdradza tajemnicę, o co jest wojna. Wsparcie Zachodu dla Ukrainy w ciągu ostatniego roku, obecnie w Stanach Zjednoczonych i krajach sprzymierzonych, czyli Polską, tak, niby, aha, podejmowane są starania mające na celu identyfikację, rozwój i wykorzystanie ogromnych zasobów Ukrainy, jeżeli chodzi o kluczowy metal dla rozwoju najbardziej zaawansowanych technologii wojskowych, która będzie stanowić podstawę przyszłego odstraszania przeciwko Rosji i Chinom. Tytan jest lekkim, wytrzymałym metalem, szeroko stosowanym. Jeżeli Ukraina wygra, Stany Zjednoczone i ich sojusznicy będą mieli pierwszeństwo w eksploatacji złóż tytanu na Ukrainie. I jesteśmy w domu.